Siemanko, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Nagi. Słuchajcie, yy, tak siedziałem, siedziałem i doszedłem do wniosku, że jeszcze zrobię sobie dziewięć paczek, bo yy, no te nagrody były dosyć ciekawe, więc yy, chcę dać yy, szansę jeszcze yy, Fifie, żeby tutaj coś dobrego trafić, yy, bo jednak, no powiem wam, no tych walkoutów w tamtym otwieraniu było, były dwa, z czego naprawdę fajne były. No teraz coś nie mogę otworzyć, widzę złotej paczki zawodników. Coś się tutaj przycina, ale już poszło. I jest walkout! O kurde, w takiej paczce walkout. Kto to będzie? Brazylia, Neymar. Neymar! Neymar! <laughs> Wow! Co się stało? To jest wymienny Neymar. O Boże, co się stało? Trzy... Nie, no co się stało w tym momencie? Neymar w paczce, o Boże, ja go biorę do klubu, on przecież będzie grał w moim składzie. Aczkolwiek nawet nie wiem, czy już mnie na Ronaldo teraz nie stać. O Boże, co za... Co za traf, Neymar w paczce dziewięćdziesiąt dwa. Z takiej najsłabszej paczki był walkout, słuchajcie. Psujcie bilans, nie mam nic więcej do powiedzenia, bo to, co się stało przed chwilą, no to wow. Wow, wow i jeszcze raz. Wow. <laughs> Trafiłem Neymara. O Boże, ale fajnie, ale się cieszę. No mega sprawa, kurde, bo Neymar, no... No fajnie, naprawdę. To już nawet jak już nic nie trafię do końca, to i tak jestem zarobiony, więc... No dobra, niech będzie. Oni chyba nic nie są warci, to trudno, najwyżej będę stratny, ale... O kurczaki, ale słuchajcie, to chyba była najlepsza decyzja, żeby... Żeby, żeby, żeby właśnie... Yy, żeby właśnie po, popsuć ten bilans, bo naprawdę jest <laughs> kolejny walkout. Co się dzieje? Ja! Hiszpania, S P. No, <laughs> to jest niepojęte. Co się stało? O Boże, Iniesta. Ale super. Jest jeszcze środkowy obrońca City. cztery tysiące, jak najbardziej. Słuchajcie, biorę wszystko do klubu. Oj, oj, oj. <laughs> Ale miło. Dwa walkouty już były, a my cztery paczki otworzyliśmy. O Boże. Lećmy z kolejną paczką, słuchajcie. Dwa walkouty.
O Boże, co się stało? Słuchajcie, jak coś jeszcze przebije Neymara, to chyba nie Mbappe. <laughs> Vidal! Vidal! Ojejku, znowu piętnaście tysięcy. Nie, no niesamowity jest ten pack opening. Co się dzieje? Yy, pff. Lećmy z mega paczką może teraz. Co się stało? To jest niepojęte. Neymar, yy, Iniesta, Vidal. Fua. Masakra jakaś. Znaczy pozytywna. O, jeszcze myśliwy. Standardowo pięć koła. Jakby nie było zawsze. Zawsze dla plus. Ale co to jest za pack opening? Słuchajcie, psujcie sobie bilanse. Co się stało? Ja tak trochę zainwestowałem, ale zarobiony jestem, myślę, z trzysta czterysta tysięcy tym Neymarem, to już w ogóle. Tutaj taka paczka nawet, nawet się powinna zwrócić. To jest najśmieszniejsze, że ja wszystkich tych zawodników jeszcze będę sprzedawał, bo e, teraz to nie warto na odcinku sprzedawać, no bo ten odcinek trwałby lata świetlne. Ale co się stało? Powiem wam, że polecam psuć bilans, bo w poprzednim odcinku już były fajne trafy, ale w tym to już w ogóle to, co się stało. I lecimy z ostatnią paczką. Jeszcze tu mógłby być walkout. No niestety nie ma walkoutu, ale może banery chociaż. No niestety nie ma banerów, ale co się właśnie stało, to jest niepojęte. O, i jeszcze jakiś ciekawy, kurde, tutaj, no niestety nic nie warty, ale, ale i tak, co to się wydarzyło, słuchajcie, jeszcze tam mam w planach zrobić kilka S B C właśnie i nie wiem, czy jeszcze sobie tego, zanim będę już yy, grał dalej, to czy, czy tego nie zrobić, ale słuchajcie, Neymar, pierwszy właściciel, Dreams come true, jakby to się mówi, nie, ale mm, jeszcze Iniesta. W ogóle Iniesta, czy jest on coś warty? czterdzieści tysięcy, trzydzieści pięć można powiedzieć. Oj, oj, oj. Słuchajcie, mega sprawa, bo Cristiano Ronaldo jest coraz bliżej tego mojego zespołu. Oj, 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 co tu się dzisiaj wydarzyło właśnie. Słuchajcie, jeśli się podobał wam odcinek, musicie zostawić łapkę w górę za takie dwa walkouty, to no nie ma opcji, żeby nie zostawić. Także jeśli się podobał wam odcinek, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i lecimy z tematem. Trzymajcie się, cześć!
Dos, tres, hey!